Zgodnie z Waszą prośbą nagrywam Wam teraz przykładowe rozwiązanie bilansu otwarcia. Mam nadzieję, że wszystko widać. Tutaj mamy nasz, nasz przykładowy bilans. Tutaj mamy treść zadania, czyli charakterystykę naszego przedsiębiorstwa i oczywiście to jest wzięte z jednego z Waszych egzaminów. Mamy przedsiębiorstwo o następującej charakterystyce. Jan Kowalski odziedziczył po rodzicach działkę wraz z budynkami, w których po modernizacji zamierza rozpocząć produkcję kiszonej kapusty. Działalność zostanie rozpoczęta z dniem pierwszego września dwa tysiące szesnastego pod warunkiem, że przedsięwzięcie okaże się rentowne. Przedsiębiorca zamierza podpisać umowę na dostawę kapusty z okolicznymi rolnikami o gwarantowanej cenie czterdzieści groszy za kilogram. Docelowo planowany jest zakup i przetworzenie trzystu ton kapusty rocznie. Zastosowana technologia umożliwia pozyskanie osiemdziesiąt procent surowca w produkcie gotowym, a pozostałość to straty technologicznie uzasadnione. Przedsiębiorca zamierza zakupić urządzenia i wyposażenie o wartości dwieście tysięcy złotych, które sfinansuje kredytem długoterminowym. Pan Kowalski podpisze umowę na odbiór kapusty kiszonej z dużą siecią handlową w cenie dwa złote za kilogram. Produkt pakowany będzie w wiaderka. Odbiór surówek zapewnia odbiorca. Przedsiębiorstwa posiada, przedsiębiorca posiada środki finansowe w kwocie dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Z kwoty tej sto tysięcy przeznaczone będzie na modernizację budynków. Pozostała kwota zostanie wpłacona na konto bankowe i przeznaczona na zakup kapusty od rolników. Wiaderka oraz dodatki do kiszenia na kwotę pięć tysięcy złotych zostaną nabyte z odroczonym terminem płatności. Przedsiębiorca będzie płacił liniowy podatek dochodowy dziewiętnaście procent. I mamy wykaz odziedziczonego majątku, nakłady inwestycyjne w budynkach i taki macie bilans. Czyli tutaj już egzaminator dam, wpisał Wam w, w nasz bilans środki trwałe. Ja to zawsze robię tak <clears throat> i Wam to też polecam, że po kolei sobie czytam zdanie po zdaniu, co mi pasuje, to w to sobie wpisuję w, nasze, w nasz bilans. Zaczniemy sobie może jednak od tego, że mamy wykaz odziedziczonego majątku, wiemy, że musimy tutaj wpisać grunty. Mamy działkę półtora hektara pięćdziesiąt tysięcy, to są nasze grunty, więc wpisujemy sobie tutaj pięćdziesiąt tysięcy złotych za nasze grunty. Budynki. Nasze budynki to, to będą budynek przechowalni i budynek gospodarczy. To jest razem dwieście pięćdziesiąt i dwieście tysięcy to jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy, ale przy budynku uwzględniamy, tak jak zapewne to pamiętacie, modernizację budynków. Modernizację wpisujemy przy budynkach, czyli mamy czterysta pięćdziesiąt i sto to jest pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dobra. <clears throat> Maszyny, urządzenia i środki transportu. Czyli teraz sobie już musimy przeczytać jeszcze raz treść i po kolei sobie wybieramy to, co nam pasuje. Tutaj nie ma nic interesującego nas tak naprawdę. Dobrze, zaczyna się tutaj. Przedsiębiorca zamierza zakupić y, urządzenia i wyposażenie o wartości dwieście tysięcy złotych, które sfinansuje kredytem długoterminowym. Czyli nasze maszyny, urządzenia i środki transportu zgodnie z treścią to będzie dwieście tysięcy złotych.
I od razu wiemy, że sfinansuje to kredytem długoterminowym, czyli do kapitałów obcych wpisujemy kredyt, bo oczywiście kredyt jest w kapitałach obcych. Kredyt długoterminowy o wartości dwieście tysięcy złotych. Dobra, mamy kredyt. E, co mamy dalej? Pan Kowalski podpisze umowę na odbiór kapusty, to nas tutaj nie interesuje. Przedsiębiorca posiada środki finansowe w kwocie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Środki finansowe, czyli mamy kapitał własny. Piszemy sobie przy kapitale własnym hmm, środki finansowe i tutaj będzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Z kwoty tej sto tysięcy przeznaczone będzie na modernizację budynków, którą mamy tutaj w tych pięciuset pięćdziesięciu tysiącach, bo już żeśmy to sobie wpisali. Pozostała kwota zostanie wpłacona na konto bankowe i przeznaczona na zakup kapusty od rolników. Czyli dwieście pięćdziesiąt minus sto tysięcy to nam zostaje sto pięćdziesiąt tysięcy i to idzie na rachunek bankowy. Czyli przy aktywach obrotowych wpisujemy sobie rachunek bankowy i na rachunek bankowy wpisujemy sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dobra. Ehm, wiaderka oraz dodatki do kiszenia na kwotę pięć tysięcy złotych zostaną nabyte z odroczonym terminem płatności. Wiaderka oraz dodatki do kiszenia na kwotę pięć tysięcy złotych, to my wiemy, że to są materiały. Czyli wpisujemy sobie materiały. Oczywiście materiały są w aktywach obrotowych, to absolutnie musicie wiedzieć. pięć tysięcy złotych wpisujemy sobie. I wiemy, że ten zwrot zostaną nabyte z odroczonym terminem płatności oznacza tyle, że zostały zakupione na fakturę, a faktura to są zobowiązania wobec dostawców. W nawiasie sobie zapiszemy faktura, żebyście wiedzieli. I to oczywiście jest w kapitałach obcych i to jest na kwotę pięć tysięcy złotych. <clears throat> No i co? I teraz to sobie wszystko zsumujemy oczywiście. Tylko zrobimy to w ten sposób. Ja to zawsze robię tak, jak wszystko, co już z treści wzięłam, wpisałam sobie do naszej tabeli, to wtedy sobie to sumuję i zobaczymy, czy nam się zgadzają sumy. Bo w bilansie oczywiście zasadą złotą jest to, że suma aktywów ma się równać sumie pasywów. I to jest nasza podstawa, żebyśmy zaliczyli to zadanie. Czyli sumujemy sobie pięćset pięćdziesiąt tysięcy po kolei, przepraszam, pięćdziesiąt tysięcy plus pięćset pięćdziesiąt tysięcy plus dwieście tysięcy <clears throat> plus sto pięćdziesiąt tysięcy i plus pięć tysięcy z materiałów, to nam w sumie daje dziewięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Dobra, a teraz sobie sprawdzimy naszą sumę pasywów. Mamy tak, mamy środki finansowe w kwocie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, kredyt długoterminowy dwieście i faktura pięć, czyli mamy czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy. Nie zgadza nam się, prawda? I wie-, my wiemy w takiej sytuacji, zawsze Wam powtarzałam o tym, że musimy sobie znaleźć tą różnicę. dziewięćset pięćdziesiąt pięć minus czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy to jest różnica pięćset tysięcy złotych. I gdzie jest to nasze pięćset tysięcy złotych? Pamiętacie, jak ja Wam mówiłam, podstawowa zasada taka, że jeżeli mamy, jeżeli nam się coś nie zgadza, to zazwyczaj to nam się nie będzie zgadzało w kapitale własnym. Dlatego, że w tym zadaniu działka, budynek przechowalni i budynek gospodarczy to będzie jednocześnie, oprócz tego, że to są nasze aktywa trwałe, to to będzie też yy, nasz kapitał własny, czyli do środków finansowych jeszcze musimy sobie dodać pięćdziesiąt tysięcy z działki, dwieście pięćdziesiąt z budynku przechowalni i dwieście z budynku gospodarczego, czyli w sumie mamy pięćset tysięcy, więc nam się wszystko teraz zgadza. pięćset tysięcy złotych, czyli tutaj w sumie będzie dziewięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy. Pamiętajcie zawsze, że jeżeli Wam się to nie zgadza, cokolwiek tutaj, to liczycie sobie, o ile Wam się nie zgadza i gdzie te pieniądze są ukryte. Zazwyczaj są ukryte właśnie w działkach i w budynkach, które oprócz tego, że są naszymi aktywami, to jednocześnie stanowią nasz kapitał własny. Rozwiązane zadanie. Dziękuję bardzo.